Członkowie Zarządu Rejonowego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Pile 12 sierpnia obchodzili jubileusz 40-lecia Związku. To było ważne, patriotyczne święto. Związek zrzesza żołnierzy rezerwy, emerytów i rencistów wojskowych różnych jednostek Wojska Polskiego. Obecnie zrzesza 147 członków. Jego prezesem jest major Zygmunt Jeliński. Jubileusz był okazją do złożenia gratulacji oraz wręczenia odznaczeń i wyróżnień za wsparcie, jakie członkowie związku otrzymują na co dzień od wielu osób. Wśród wyróżnionych znaleźli się Eligiusz Komarowski, starosta pilski, który otrzymał od władz związku złoty medal 40-lecia związku. Z kolei senator Henryk Stokłosa, wiceprzewodniczący Rady Powiatu w Pile, został uhonorowany Krzyżem Komandoria. Starosta pilski, dziękując za to wyróżnienie, pogratulował członkom związku za pielęgnowanie bogatej historii Wojska Polskiego, które po wojnie w znaczący sposób ukształtowało charakter Piły i regionu.
Oczywiście piękna historia to moment, kiedy zerkamy na siebie. Mamy, jak słyszymy, różne doświadczenia. Mówię mamy, dlatego że też byłem żołnierzem, co prawda służby zasadniczej, ale w jednostce, w Pile. Pamiętam jak dzisiaj, właściwie dwie jednostki, 3515 i 1316. Te numery chyba zawsze będą w mojej głowie do ostatnich moich dni. To oczywiście miejsce, gdzie człowiek i doświadczenie, którego się nie zapomina. Natomiast zwracam się też do Was, szanowni jubilaci, jako też do sąsiadów. Macie swoją siedzibę w naszych strukturach, w naszych zasobach. Zawsze z sąsiadami, jak to mówią, należy żyć dobrze. Z Wami nie tylko żyje się dobrze, ale przede wszystkim też jesteście takim inspiratorem do tego, żeby brać Was przykład.
Zarząd Rejonowy w Pile ściśle współpracuje z innymi stowarzyszeniami wojskowymi. Stowarzyszeniem Kombatantów Misji Pokojowych ONZ koło nr 24 w Pile z prezesem Tadeuszem Daukrzewiczem i Zarządem Oddziału Pilskiego Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Wojskowego RP, którego prezesem jest pułkownik Jan Ficerman, którzy także obecni byli na jubileuszowych obchodach. Przy tej okazji zachęcamy mieszkańców do odwiedzenia Izby Pamięci Garnizonu Piła, w której członkowie związku zgromadzili liczne pamiątki po pilskim wojsku, odznaczenia, zdjęcia, kroniki czy puchary.
Izba Pamięci od 2018 roku mieści się w budynku należącym do Starostwa Powiatowego w Pile przy Alei Wojska Polskiego 36, obok Poczty Polskiej. Wystarczy zadzwonić i umówić się na wizytę. Telefon 727 008 104. Warto tu zajrzeć.